Jan III Sobieski, król Polski, wielki książę litewski. To imię, które w XVII wieku budziło w Europie i postrach, i ogromny podziw. Ale czy zastanawialiście się kiedyś, czy ten bohater, znany jako Lew Lechistanu, ratując Europę, przypadkiem nie przyczynił się do upadku własnego królestwa? Właśnie tę niezwykłą i pełną sprzeczności historię sobie dzisiaj przybliżymy.
Jego najsłynniejszy przydomek to oczywiście Pogromca Turków. Zdobył go po absolutnie spektakularnym zwycięstwie pod Wiedniem, które na zawsze zapisało go w annałach historii. No bo w końcu zatrzymał ekspansję Imperium Osmańskiego. Ale jak się za chwilę przekonamy, to zwycięstwo miało swoją i to bardzo wysoką cenę.
I to jest właśnie to kluczowe pytanie, które będzie nam dzisiaj towarzyszyć. Czy ten największy, najbardziej lśniący triumf był tak naprawdę początkiem końca Polski? Zapraszam więc do spojrzenia trochę głębiej poza samą legendę, żeby odkryć prawdę, która jest o wiele bardziej złożona, a może nawet tragiczna.
Dobrze, żeby zrozumieć króla, musimy najpierw poznać żołnierza. Zobaczmy więc, jak Jan Sobieski dosłownie wywalczył sobie drogę na tron. Nie dzięki prawu urodzenia, o nie, ale siłą swojego miecza i absolutnym geniuszem strategicznym. Zanim Sobieski w ogóle pomyślał o koronie, był już jednym z najwybitniejszych i najbardziej doświadczonych wodzów swoich czasów. Szlifę zdobywał w naprawdę ciężkich walkach z kozakami i Szwedami, co wyrobiło mu opinię dowódcy, którego nie da się złamać. A jego talent strategiczny, cóż, eksplodował, gdy jako hetman wielki koronny w 1672 roku zatrzymał potężną inwazję turecką, w zasadzie ratując Rzeczpospolitą przed katastrofą.
Ale to właśnie zwycięstwo pod Chocimiem w 1673 roku stało się jego trampoliną do władzy. Było tak spektakularne, tak totalne, że wdzięczna szlachta rok później niemal jednogłośnie okrzyknęła go królem. To pokazuje, jak gigantycznym autorytetem cieszył się już wtedy.
No i tak, dochodzimy do roku 1683. Do momentu, w którym cała chrześcijańska Europa dosłownie wstrzymała oddech. Potężna armia osmańska stanęła u bram Wiednia, serca świętego Cesarstwa Rzymskiego. Los całego kontynentu zawisł na cieniutkim włosku.
Sytuacja była, nie bójmy się tego słowa, beznadziejna. Wiedeń był oblegany przez 2 miesiące. Jego upadek wydawał się kwestią dni, może godzin. Potężna armia wielkiego wezyra Kary Mustafy zaciskała śmiertelną pętlę. Europa potrzebowała cudu, a scena była gotowa na wejście prawdziwego bohatera.
A wszystko działo się w zawrotnym tempie. Od rozpoczęcia oblężenia w lipcu do decydującej bitwy minęły zaledwie 2 miesiące. W tym czasie Sobieski, w odpowiedzi na desperackie wezwanie o pomoc, zjednoczył siły Polski, Austrii i ksiąstw niemieckich w potężną koalicję, którą znamy jako Ligę Świętą.
Sobieski jako naczelny wódz postawił wszystko na jedną kartę. Jego plan był genialny w swojej prostocie i zuchwałości. Chciał przeprowadzić całą wielką armię przez gęste i zdradliwe lasy wiedeńskie, by totalnie zaskoczyć wroga od tyłu, uderzyć na nich z góry, ze wzgórz Kahlenbergu i dosłownie zmiażdżyć oblegających, spychając ich prosto na mury miasta, które oblegali. I tak, o świcie 12 września rozpoczęło się to epickie starcie. Bitwa, która miała rozstrzygnąć o losach całego kontynentu, trwała mniej więcej 12 godzin, od wschodu aż do zachodu słońca. 18 tysięcy. To nie jest pomyłka. Taka była oszałamiająca liczba jeźdźców, którzy wzięli udział w tym finałowym, decydującym ataku. Spróbujmy sobie tylko wyobrazić ten widok. I ten kopyt.
Tak, to była szarża o naprawdę monumentalnej, historycznej skali. A na jej czele osobiście jechał sam Sobieski z 3000 swoich elitarnych, skrzydlatych husarzy. W ciągu zaledwie pół godziny ta nawałnica przełamała linie osmańskie i w zasadzie przesądziła o wyniku całej bitwy.
Skutki tej jednej wiktorii były natychmiastowe i wstrząsnęły całą Europą. Oblężenie Wiednia zostało przerwane, co ważniejsze, marsz Imperium Osmańskiego na zachód został zatrzymany raz na zawsze. To był absolutny punkt zwrotny w historii kontynentu.
Przybyliśmy, zobaczyliśmy, Bóg zwyciężył. Tymi słynnymi słowami, które były parafrazą słów Cezara, ale oddawały chwałę sile wyższej, Sobieski obwieścił światu to wielkie zwycięstwo. W odpowiedzi papież Innocenty XI nadał mu zaszczytny tytuł Obrońcy Wiary.
Niestety, chwała zdobyta na największych polach bitew Europy okazała się bezsilna wobec wroga, który niszczył Rzeczpospolitą od środka. Wroga, który był o wiele potężniejszy niż jakakolwiek armia osmańska.
Liberum veto. Wolne nie pozwalam. Ta zasada, która w teorii miała być złotym środkiem chroniącym wolność szlachecką, w praktyce stała się narzędziem totalnej anarchii. Bo wystarczył jeden często przekupiony poseł, który wstał i krzyknął „nie pozwalam”, żeby zerwać cały Sejm i unieważnić wszystkie, nawet najlepsze uchwały. To po prostu paraliżowało państwo.
A skutki? No cóż, były katastrofalne. Spójrzmy na to. Za panowania Sobieskiego mniej więcej połowa wszystkich obrad sejmowych została zerwana właśnie przez liberum veto. A co najgorsze, często działo się to za pieniądze obcych mocarstw, którym bardzo zależało na słabości Polski.
I właśnie ta wewnętrzna słabość, ten polityczny paraliż stworzył tragiczną ironię losu, która zamieniła wielkie militarne ambicje w strategiczną porażkę.
I tutaj widzimy ten tragiczny paradoks w całej okazałości. Z jednej strony na arenie międzynarodowej Sobieski był w stanie zjednoczyć Europę i poprowadzić ją do historycznego zwycięstwa. Z drugiej, we własnym kraju, przez liberum veto, nie mógł nawet zebrać funduszy na kampanie kluczowe dla samej Polski, jak choćby wyprawy mołdawskie, które miały przecież zabezpieczyć tron dla jego syna.
I tak dochodzimy do tego ostatecznego, gorzkiego paradoksu geopolitycznego. Największy triumf Sobieskiego, ocalenie Wiednia, tak naprawdę pomógł wzmocnić sąsiada, Austrię Habsburgów, który zaledwie 100 lat później wziął udział w wymazaniu Polski z mapy Europy.
Jak więc powinniśmy dzisiaj pamiętać tego tak złożonego bohatera? Tego króla, którego zagraniczne, błyskotliwe zwycięstwa maskowały tak głęboki, wewnętrzny rozkład państwa.
Bo dziedzictwo Jana III Sobieskiego jest właśnie niezwykle skomplikowane. Z jednej strony mamy niekwestionowany symbol polskiej potęgi militarnej, zbawcę Wiednia, obrońcę chrześcijaństwa. Z drugiej wielkiego mecenasa sztuki, któremu zawdzięczamy choćby wspaniały pałac w Wilanowie. Ale jest też trzecia strona medalu. To król, który musiał bezradnie patrzeć, jak jego państwo gnije od środka, niszczone przez własny, wadliwy system polityczny.
Myślę, że ta potężna metafora doskonale podsumowuje całą tragedię panowania Sobieskiego. Wygrał bitwę o losy całej Europy, ale nie był w stanie uratować swojego własnego, tonącego okrętu.
I to pytanie pozostawiam już otwarte, czy jeden, olśniewający moment chwały jest w stanie przeważyć nad całym życiem niezamierzonych, często tragicznych konsekwencji. Historia Jana III Sobieskiego uczy nas, że dziedzictwo wielkich postaci naprawdę rzadko kiedy bywa czarno-białe.